Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Dziś chciałam pokazać Wam biustonosz dedykowany paniom z pełniejszym biustem. Jest to biustonosz Goldie od Gai. Mam tutaj rozmiar 90E w kolorze białym. Zaglądamy do środka. Biustonosz ten jest półusztywniany. Dolna część miseczki jest usztywniona i całkowicie kryta. Górna część to połączenie tiulowej siateczki z haftem. Model ten posiada fiszbiny. Są tutaj fiszbiny na łukach miseczek. Od razu zerknijmy na bok. Boki tego biustonosza są szerokie. Natomiast nie ma tutaj fiszbin bocznych. Ramiączka są również szerokie. Są one nieodpinane i regulację mamy z tyłu. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Zobaczcie na miseczkę, jest ona głęboka. Zapięcie w tym modelu to 3 stopnie regulacji na obwodzie i 2 rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten model, chcecie go zamówić, zapraszam na Modny Sklep. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można złożyć zamówienie i zamówienia można składać u nas telefonicznie. Zapraszam!